Witajcie wszyscy, dzisiaj jest środa, fajny dzień, tylko pada, miałem pojeździć trochę bajkiem, ale no niestety nie dało rady. Dostałem zadanie od mojej siostrzenicy, przyszła, mówi: wujek, weź coś zrób, bo to słabo idzie. Weź zrób, żeby to co najmniej mi godzinę czasu jeździło, bo ostatnio wyszła, ale musiała to przyciągnąć do domu z powrotem, a wiadomo, że no, dziecko siedmioletnie to ciężko mu tak, nie? No to co, no to muszę zrobić, jak mi każe, no to muszę, tak? I musi być zadowolona, także zaraz zobaczymy, co tu można włożyć do tej hulajnogi, aby ona była trochę szybsza, no trochę lepsza, no i bezpieczniejsza, wiadomo, i lżejsza przede wszystkim, bo jest bardzo ciężka. Okej, to co rozbieramy, nie? Zawsze chciałem, no powiem wam, to było marzenie moje, rozebrać taką hulajnogę, a więc zaczynamy. A więc co my tutaj mamy? Dwa wylane akumulatory. Zaraz wam pokażę. Widzicie, są tu dwa wylane akumulatory. Akumulatory żelowe. Tutaj mamy jeden, tu mamy drugi. No niestety będę musiał się ich teraz pozbyć. Ok, wyciągamy te cuda, które tutaj są. Na pewno jak były nowe, to trochę, powiem wam, to musiało pochodzić, bo widzę, że nie są takie słabe. Widzimy, ach kurde, piecze. O ja pierdzielę, powiem wam, miałem skaleczony palec, a to jakiś kwas tych akumulatorów się wylał. Ale piecze. O, widzicie jaki problem? Już chyba znaleźliśmy, jaki problem ona miała. No. A może nic nie będę musiał robić, <laughs> tylko przylutuję. Podejrzewam, było słabe złącze i, i wiecie, i, no i nie szła, no nie? Dlatego nie szła. O, zobaczcie, nieraz można szybko naprawić coś takiego. Przeważnie, powiem wam, mam właśnie takie naprawy i to, to lubię najbardziej. Albo jakiś sensor walnięty, albo po prostu sensor trzeba dogiąć tylko, aby był, załóżmy, pedal assist. No i to jest piękne, a najlepsze właśnie w tych firmowych rowerach, je lubię najbardziej. No dobra, zaraz przyniosę miernik, sprawdzimy baterię. Ok, mierniczek ustawiłem sobie na dwadzieścia woltów i będę mierzył teraz akumulatory. Akumulator numer jeden. No powiem wam, nie jest źle, dziewięć dziewięćdziesiąt dwa, dziewięć dziewięćdziesiąt jeden.
Akumulator numer dwa. No, akumulator numer dwa jest padnięty. trzy pięćdziesiąt. No dobrze. Także akumulatory odetniemy. Nie będziemy ich używać, ponieważ są za duże i za ciężkie. Ok, do sprawdzenia tego użyjemy moją baterię, którą zrobiłem z ogniw od e-papierosów. Film możecie zobaczyć na jednym z moich e, filmików. Tam wszystko pokazuję. Są dwa filmiki. Na jednym pokazuję, jak rozbieram te ogniwa od e-papierosów i sprawdzam, a na drugim pokazuję centralnie, jak robię baterię. I zobaczcie, podłączyłem tą bateryjkę. Zaraz sprawdzimy, ile jest volt, ponieważ już długo jej nie używałem. O, musimy zwiększyć napięcie. No. No, jeszcze jest dwadzieścia siedem przecinek osiem wolta. Muszę powiedzieć, że już i używałem ją przy moim generatorze H H O, przy wszystkich testach, przy pompkach, <laughs> jeszcze jej nie ładowałem. Cały czas trzyma. Powiem wam, że baterie w tych e-papierosach to są polimery i one niczym się nie różnią naprawdę od baterii w telefonie. Dużo osób mnie hejtowało, mówiło, że jestem głupi, że to się spali, że wybuchnie mi dom i tak dalej, ale nie, nie wybuchnie, nie wybuchnie. Ja będę ją tak testował, doprowadzę ją do takiego, do takiego stanu, że, że powinna wybuchnąć i zobaczymy, czy wybuchnie. Okej, dobra, załączamy start. O, zaświeciło się nawet, no i sprawdzamy, czy chodzi. O, fajna, pewna, z płynną regulacją nawet. No widzę, że hulajnoga jest sprawna, po prostu powodem tego, że słabo jeździła, była ta jedna bateria, bo jedna bateria miała trzy wolty, druga dziewięć. To, to, no to co, nie pozostaje mi nic innego, jak zrobić baterię litowo-jonową i dorobić jakąś dobrą ładowarkę do niej. Ok, właśnie byłem w moim mini warsztacie i spakietowałem kurczę baterię. Powiem wam, znalazłem nawet B M S-a, także nie jest źle. Jak rozbieracie baterię, zawsze nie wywalajcie tych B M S-ów, bo to nie jest tania rzecz. Taki B M S to trzeba z piętnaście funtów dać i, i czekać cholera wie ile czasu, to wiecie, to lepiej sobie już go tam przytrzymać, bo nie wiadomo, kiedy będzie potrzebny, no nie? Bateria, którą użyję do tej hulajnogi, no to będzie bateria siedem S. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, cztery P. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli wiadomo, siedem S, czyli połączone szeregowo w tą stronę, plus do minusa i równolegle w tą stronę. Najważniejsze jest, aby baterie miały tyle samo amper, czyli każdy, każda sekcja Sumując, musi mieć tyle samo amper. Ja dałem tutaj tysiąc siedemset miliamperów, tutaj dwa tysiące sto miliamperów, tutaj dwa tysiące sto miliamperów i tutaj dwa tysiące. I mniej więcej tak, żeby na każdej sekcji wynik był ten sam. Mo-, może być minimalna różnica, ale to naprawdę minimalna jakaś. Ok, przystępujemy do lutowania baterii. Dużo osób pisało mi, że po prostu pokazuję gotowe rzeczy, a nie pokazuję, jak ja to robię. Także dzisiaj Wam to wszystko pokażę. Najpierw musimy te bateryjki pokryć cyną. Na, jeżeli chodzi o stronę minusową, to jest trochę problem, trzeba to robić szybciej. A jeżeli chodzi o stronę plusową, to możemy przygrzać trochę dłużej. Możemy użyć trochę kwasu, ale naprawdę niedużo. Musimy wiedzieć, że kwas też przewodzi prąd. Jak nam się dostanie pomiędzy plus a minus, to może nam trochę po prostu zaszkodzić, tak? Nagrzewamy lutownicę. Ustawiamy ją na w miarę duże grzanie, około czterystu paru stopni. No powiem Wam, że mi się spaliła mi się, nie wiem, cholera. Wyświetlacz mi się spalił i nie wiem ile, ile jest stopni. No co, przykładamy teraz, widzicie, przykładamy lutownicę w ten sposób i dajemy trochę cyny. Teraz musimy sobie poczekać. Widzicie, takie delikatnie okrągłe ruchy robimy. No i już jest, tak? Bierzemy następną. Pierw przykładamy lutownicę, nagrzewamy tą bateryjkę trochę. Później dajemy cynę. Czekamy jeszcze troszkę. Okrągłe ruchy. Widzicie, to mi się za bardzo nie udało. A, jeszcze dodam. No, jak już poczujecie, że cyna przywarła do płaszczyzny, możecie odciągnąć lutownicę. I teraz z powrotem. Tu możecie grzewać, grzać sobie trochę dłużej na, akurat na plusie. Nie ma, nie ma tu problemu. No, widzicie, coś takiego. Przykładacie, dajecie cynę, czekacie. Czekacie tak długo, aż zobaczycie, że cyna się rozchodzi po materiale. No. Ok, zobaczcie, jedną stronę już polutowałem. Muszę Wam się przyznać, że na początku miałem bardzo złą cynę. I szło mi ciężko, ale później poszedłem do sklepu i kupiłem taką cynę. Ona jest dobra.
Zobaczcie, lutuję to w taki sposób, że daję główny przewód po środku i do niego przylutowuję przewody cienkie. Widzicie? To jest zrobione po to, tak aby jakby jakaś bateria będzie miała problem, to zawsze przypali nam się ten przewodzik i ją po prostu rozłączy z danej sekcji. A jakbym dał taki gruby przewód tutaj, załóżmy i tutaj, potem połączył go jeszcze w ten sposób, to załóżmy, jakby było jakieś zwarcie na baterii, ona po prostu mogłaby wystrzelić nam w powietrze. Ten sposób jest najbardziej bezpiecznym lutowaniem baterii litowo-jonowych. <clears throat> Także nie przegrzewamy tej baterii, ponieważ aby przylutować ten cienki przewodzik, potrzebujemy tylko chwili. A jakbyśmy chcieli przylutować taki gruby, to byśmy potrzebowali dłuższego czasu i dłuższego grzania. Poza tym, zobaczcie, suma tych przewodów, są to cztery przewody, powinna nam dać sumę tego przewodu, jeżeli chodzi o objętość. Także proporcje są zachowane. Poza tym hulajnoga nie będzie miała tam wiadomo, nie wiadomo jakich amper. Tam silnik tyle nie pobiera. No nic, biorę się za drugą stronę i wszystko Wam <clears throat> krok po kroku wytłumaczę, jak to zrobić. Na początek przygotowuję sobie taki przewód. Widzicie? Tyle, ile będę potrzebował tych przewodów tutaj na, pomiędzy celami. No i oczywiście będę potrzebował też y, krótkie przewody, dlatego muszę go odizolować. Odizolowany przewód wygląda w ten sposób. Następnie przykładam i odcinam tak, aby przewód nie był za długi. Ok, zostają nam takie kawałki, które będę wlutowywał tutaj do strony minusowej baterii. Ok, biorę przewód, zaprawiam jego końcówkę. Widzicie, w ten sposób. Następnie końcóweczkę przykładam, przygrzewam. Już mamy jedną stronę polutowaną, tak? Sprawdzam, czy się mocno trzyma, trzyma się mocno i <clears throat> odginam to trochę do góry, później w dół. Widzicie, zrobiłem takie oczko, zaraz Wam pokażę to z zbliżenia. O, jest coś takiego, już turkam telefon, sorry. Teraz lutuję drugą stronę.
Przykładam pierw lutownicę, nagrzewam, później dodaję trochę cyny, nagrzewam, puszczam. Wygląda to w ten sposób. Widzicie? I tak robię każdą jedną, każdą jedną parę. Ok, wszystkie przewody zostały, wszystkie baterie zostały ze sobą połączone. Teraz musimy zaprawić te przewody na górze. Specjalnie odgiąłem trochę do góry, tak aby one nie dolegały do plastiku i żeby nam się plastik nie przypalał. Czy tylko przytrzymujecie chwilę. No i zrobione. Teraz przykładamy sobie ten przewód główny. Musimy trochę przygrzać. Kurczę, właśnie tak nie powinno się robić, wiecie. Jak widzicie, zabezpieczyłem sobie baterię, tak aby tutaj w razie czego nam się nie zrobiło zwarcie, jeżeli przewód się nam przestawi. Yy, przewód przykleiłem delikatnie taśmą klejącą. Biorę teraz moją lutownicę. No i po kolei, zobaczcie, nagrzewam. Tu będę musiał dłużej nagrzewać. Jest to bardzo dobre, ponieważ nagrzewam przewód, a nie nagrzewam teraz yy, baterii. Dodaję trochę cyny. Widzicie? I odpuszczam. Przechodzę do następnej pary. Też nagrzewam, dodaję cynę. Akurat za dużo tej cyny nie mam, wczoraj ją kupiłem, ale wy tam nie, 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 ża- nie żałujcie sobie cyny. Dobra, przygrzewam. Możemy trochę czymś przytrzymać. Ok. Teraz oderwę ten kawałek papierku, <laughs> kawałek taśmy. Możecie użyć jakiejś dobrej taśmy i po prostu poprzyklejać sobie ją pomiędzy i wtedy wam będzie dużo lepiej to szło. Ja tak staram się wam na szybkiego wytłumaczyć, w jaki sposób tę baterię przylutować, tak aby ten film nie był za długi. No dobra, następną przygrzewamy. Następną.
Ok. Zobaczcie. Teraz mamy bezpieczne polutowanie baterii. Bateria praktycznie tutaj widzicie, ona jest zimna po tej, po tej stronie. Grzaliśmy tylko ten przewód. I <clears throat> teraz obcinamy nadwyżki. Hmm. Mamy jedną parę baterii połączoną. Oczywiście do tego przewodu będzie jeszcze podłączony B M S później, tak? No dobra, ja lutuję następne pary. Teraz nie będę Wam pokazywał, jak to robię. Pokażę Wam już gotową baterię. Ok, baterię mamy polutowaną. Jak to widzicie, teraz zabezpieczę to taśmą klejącą i pokażę Wam, jak podłączyć B M S-a. Bateria została już polutowana. Zabezpieczyłem ją taśmą papierową, gdyż taśma papierowa ma bardzo słaby klej i nie będzie on nam zostawał na elementach lutowanych, na tych przewodach, które lutowaliśmy. I w razie jak przyjdzie nam do rozebrania tej baterii, nie będziemy mieli żadnych problemów ją po prostu rozciąć tą taśmę i rozebrać. Na samym początku musimy zlokalizować, gdzie jest plus, gdzie jest minus baterii. Także przykładamy multimetr i sprawdzamy. Multimetr pokazuje dwadzieścia trzy przecinek pięć wolta, czyli wszystko jest ok. Czarny jest minus, czerwony plus. Zaznaczamy sobie tutaj długopisem minus, tutaj plus. I od minusa musimy zaznaczyć sobie pary, które lutowaliśmy, tak? Czyli tu mamy minus, tu była pierwsza para baterii, zaznaczamy jedyneczką. To była druga para baterii, zaznaczamy dwójeczką. Tu trzecia para baterii, trójka, czwarta, czwórka, piątka, piątka, szóstka, szóstka, siódemka, siódemka, tak? I tu jeszcze zaznaczymy sobie coś takiego B M S minus. Jest to ważne. Dobra, teraz bierzemy B M S-a do ręki i zobaczcie. Tu mamy napisane B minus. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale raczej nie. Musicie mi uwierzyć na słowo. Tu jest B minus, czyli B minus musimy przylutować do minusa baterii w ten sposób. B minus idzie do minusa baterii. Tutaj mamy czarny przewód i ten przewód też jest minusem baterii. Tu jak odegnę to, zobaczycie, tutaj będzie taki mały minusik. Czy to jest kierunek, w którą stronę ten B M S musi nam zadziałać, tak? Czyli przylutowujemy tutaj minus baterii, minus B M S-a i wtedy lecimy po kolei. Pierwszy, Widzicie, tak jak tutaj jest drugi, potem trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. To jest bardzo proste, tak? Bateria minus do minusa baterii, czarny do minusa baterii i później pierwsza biała do pierwszej, druga biała do drugiej, do trzeciej, czwartej i tak po kolei. Te dwa później Wam wytłumaczę, do czego służą. Na razie one nas nie interesują. Interesuje nas tylko baterii minus i tutaj czarny minus. I to wszystko. Ok, B M S już został polutowany. Zobaczcie, polutowałem wszystko tak jak mówiłem wcześniej. Także tu możecie zobaczyć. Zaraz Wam pokażę dokładnie. O, widzicie? Pierwszy przewód minusowy jest przylutowany do minusa baterii i B minus, który idzie od B M S-a, też jest przylutowany do minusa baterii. I później po kolei jest pierwszy przewód idzie tutaj do pierwszej pary, drugi do drugiej pary, trzeci do trzeciej pary, czwarty do czwartej, piąty do piątej, szóstej do szóstej i siódmy idzie na plus, na końcówkę baterii, czyli na plus. Bardzo proste. I zobaczcie, tutaj macie dwa przewody, które idą jeszcze z B M S-a. Na jednym przewodzie pisze B, y, P minus, a na jednym przewodzie pisze C minus. Czyli tak, C minus to będzie charger, czyli ładowanie. Czy ten biały akurat tutaj pisze C minus, czyli to jest przewód ładowania, a to jest przewód power, tak? Sprawdzimy pierw, czy bateria prawidłowo pracuje. Na razie widzimy, że nic się nie grzeje. Przytykam. Jakby się B M S lekko grzał, to nie ma co się martwić tym, ponieważ on teraz równoważy nam te cele, tak żeby wszędzie było tyle samo napięcia. Ok, sprawdzamy. Napięcie baterii. Mamy dwadzieścia trzy przecinek jeden wolta. I tutaj macie na ładowaniu. Niektóre B M S-y nie pokażą Wam napięcia, ponieważ jest dioda. A to nie ma, to jest dwadzieścia przecinek sześć. Zawsze będzie mniej tutaj. Dotykamy B M S-a. No lekko jest taki letni. Wiadomo, wszystkie baterie nie miały takiego samego woltażu, nie miały tyle samo voltów, także muszą się te wszystkie sekcje teraz wyrównać. Jakby <clears throat> doszło do sytuacji, że B M S się robi gorący bardzo, no nie, to po prostu odetnijcie przewód minusowy, tak żeby go odciąć całkowicie od zasilania i powinno być ok. Jak już się naprawdę wystraszycie, że będzie coś nie tak, ale ja mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Co teraz robimy? Zobaczcie. Tak jak powiedziałem, to jest power minus. Do tego przylutujemy sobie bezpiecznik dwadzieścia amper, ponieważ już stąd będzie zasilanie naszej hulajnogi, czy czego tam chcemy. I tu jest charger minus i tu też przylutujemy sobie bezpiecznik. I to jest bardzo ważne, aby bezpiecznik był jak najbliżej baterii, Gdyż bezpiecznik, który jest na przykład metr od baterii, nie jest tak za bardzo bezpieczny, bo jeżeli przewód na przewodzie będzie jakieś zwarcie przed bezpiecznikiem, to bateria nam się po prostu spali. Także najlepiej, aby, aby bezpiecznik był jak najbliżej baterii. Więc lutuję. Ok, tak wygląda gotowa bateria. Teraz tylko podłączę ją do ładowania. No i będę się bawił. Na pewno zobaczycie ją nie w jednym moim projekcie. Nie będę na razie podłączał do tej hulajnogi, bo wiecie, ja jestem trochę za duży do tej hulajnogi, żeby ją testować. Ale zobaczcie, szukałem, <laughs> szukałem kostki elektrycznej. Zobaczcie, ile znalazłem B M S-ów. Patrzcie. Także można, można. Chomikuję wszystko, co się da. No dobra, dziękuję za to, że obejrzeliście budowę tej baterii i zapraszam Was do następnych odcinków, które myślę, że będą też ciekawe. Nara.